Witajcie. Te osoby, które oczekują po tym filmie dokładnych protokołów leczenia boreliozy albo dokładnych standardów, będą niestety zawiedzione. Ten krótki, dziesięciominutowy film ma na celu przedstawienie najważniejszych informacji dla osób, które nie no właśnie co robi, co leczy, a, tak, a także, a także, przekaza, także przekazanie kilku podstawowych i cennych wskazówek. Moi drodzy, gdy nas ugryzie kleszcz, należy go przede wszystkim wyciągnąć. Należy to zrobić w ten sposób, że pęsetą łapiemy jak najbliżej skóry i wyciągamy kleszcza pionowym ruchem. Nie wykręcamy go, dlatego że możecie spotkać kilka informacji, że wykręcamy, nawet niektóre próbują określić, czy zgodnie, czy przeciwnie do ruchu wskazówek zegara. Moi dro- drodzy, kleszcz ma hypostom, czyli ten aparat gębowy, w takiej formie, że nie działa on na zasadzie gwinta. Kleszcz nie ma ryja w kształcie gwinta i on się nie wkręca i nie wykręca. W związku z tym należy go wyciągnąć jednym podstawowym ruchem, nie okręcając go. Miejsce po wyciągnięciu kleszcza należy zdezynfekować. Może to być spirytus, może to być alkohol siedemdziesięcioprocentowy, może to być spirytus salicylowy, może to być na przykład, na, znaczy nie jest tutaj wskazana woda utleniona, ale także na przykład związki barwiące, takie jak jodyna czy nadmanganian potasu, ponieważ zabarwiają one skórę i nie jest możliwa później ocena tej zmiany, a tą zmianę po ugryzieniu kleszcza należy przez pewien czas obserwować. Kolejna, moi drodzy, wskazówka. Jak wiemy, ta zmiana w tym miejscu po ugryzieniu kleszcza może pojawić się rumień, który jest jednym z objawów boreliozy. Rumień nie występuje u każdego, występuje mniej więcej u sześćdziesięciu procent osób, których ukąsił kleszcz, ale o czym należy pamiętać, że ten rumień pojawia się po kilku dniach, co najmniej po pięciu dniach, czasami nawet po tygodniu lub później. Może trwać przez miesiąc lub dłużej i zwykle ustępuje samoistnie. Jaki największy błąd popełniamy, jaki największy błąd popełniają lekarze? Jeżeli rumień, zaczerwienienie czy obrzęk pojawia się przed upływem trzech dni, zwłaszcza jeżeli jest obrzęk, jeżeli jest świąd, jeżeli jest ból, to jest to reakcja alergiczna. I z tym nie należy nic robić, nie należy na to stosować żadnych antybiotyków, tego się nie leczy, to mija samoistnie. Największym błędem jest to, że podaje się antybiotyk od razu wtedy, gdy zauważy się zaczerwienienie, rumień czy obrzęk. Moi drodzy, nic się nie stanie, jeżeli jeszcze dwa, trzy, cztery, pięć dni poobserwujemy i zaobserwujemy, czy ten rumień się powiększa, czy jego średnica się zwiększa, czy przybiera typową postać tak zwanego rumienia wędrującego, który świadczy o zakażeniu boreliozą.
A tymczasem wdrożenie od razu po jednym, dwóch dniach antybiotyków tylko dlatego, że pojawiło się zaczerwienienie, jest, nie, jest nieprawidłowe. Dlatego, że może to być zwykła reakcja alergiczna. Czyli podsumowując, reakcja alergiczna występuje szybko, wcześniej niż w ciągu trzech dni po ugryzieniu kleszcza i zwykle samoistnie ustępuje. Natomiast rumień wędrujący pojawia się później, po upływie około tygodnia, jego średnica się powiększa i zwykle osiąga wielkość powyżej pięciu centymetrów. Kolejna, moi drodzy, wskazówka. Jeżeli jak leczyć boreliozę? Tutaj oczywiście nie będę omawiał tych wszystkich schematów, ale podam Wam pewne cenne wskazówki. Leczymy wyłącznie wtedy, gdy występują objawy kliniczne. W przypadku wczesnego zakażenia podstawowym wskazaniem do leczenia jest wystąpienie rumienia wędrującego. Nie wykonujemy wtedy żadnych badań serologicznych. Sam rumień wędrujący jest wskazaniem do podania antybiotyku. Natomiast w pozostałych przypadkach, kiedy na przykład nie wiemy, gdy nastąpiło ugryzienie, kiedy występują objawy neuroboreliozy lub zakażenia układu sercowo-naczyniowego lub zmiany stawowe, wtedy oprócz tych objawów klinicznych konieczne jest potwierdzenie testem serologicznym albo testem ELISA, a następnie testem Western Blot. Moi drodzy, czyli wyszukiwanie przeciwciał w klasie I G G i przeciwciał w klasie I G M. Moi drodzy, nie leczymy, gdy nie ma objawów klinicznych. Jeżeli ktoś kogoś ugryzł kleszcz i zrobi sobie oznaczenie, wykona sobie test na przykład za dwa, za trzy, za cztery tygodnie, test oznaczenie przeciwciał i wyjdzie dodatnio, to to nie jest wskazanie do przyjmowania antybiotyków. Muszą być objawy kliniczne. Sama obecność przeciwciał świadczy tylko o tym, że mieliśmy do czynienia z tym krętkiem. Natomiast nie świadczy o tym, że ta infekcja dalej trwa, dlatego że ona mogła po prostu zostać wyleczona, organizm wytworzył przeciwciała, a tego, tej, tej bakterii, bakterii już nie ma. Dlatego same dodatnie testy serologiczne nie są wskazaniem do podania antybiotyku. Kolejna wskazówka. Nie gódźcie się na wielomiesięczne czy powtarzane antybiotykoterapie. Antybiotykoterapia nie powinna trwać dłużej niż dwadzieścia osiem dni. Średnio jest to między czternaście a dwadzieścia osiem dni. Tak zalecają standardy. Nie gódźcie się na stosowanie antybiotyku przez wiele miesięcy, dlatego że jest to po prostu niepotrzebne. Kolejne wskazanie, moi drodzy, jest takie, że wiele osób, których ukąsi kleszcz, oddają tego kleszcza do badań laboratoryjnych, mianowicie do wykonania testu P C R, czyli testu łańcuchowej reakcji polimerazy, żeby stwierdzić, czy nie był on zakażony właśnie borelią. To również jest niepotrzebne. Dlaczego? Dlatego, że ten test wykrywa wyłącznie D N A Borrelia burgdorferi. Natomiast nie określa, czy mamy do czynienia z żywymi mikroorganizmami.
Czyli wykrycie D N A w kleszczu świadczy tylko o tym, że miał on bakterie, ale nie wiadomo, czy były to żywe bakterie, czy były one zdolne do zakażania. Poza tym, jak wiemy, nie każde zakażenie kończy się zachorowaniem i nie każde ugryzienie przez zakażonego kleszcza kończy się zakażeniem. Wiadomo, że zakażenie występuje, jeżeli pobyt tego kleszcza w naszej skórze był odpowiednio długo. Na przykład uważa się, że co najmniej dwadzieścia cztery godziny, ale zdarza się, że również krótszy czas przebywania w skórze, zwłaszcza przy nieumiejętnym wyciąganiu kleszcza, może doprowadzić do właśnie tej infekcji tą bakterią. Moi drodzy, kolejna taka podstawowa wskazówka. Kleszcze przenoszą również inne choroby, mianowicie odkleszczowe zapalenie opon mózgowych i mózgu, przeciwko którym możemy się chronić, wykonując odpowiednie szczepienia. Ale na co zwrócić uwagę? Na gorączkę czy objawy grypopodobne, które występują w lecie. Jeżeli jest lipiec, sierpień, a my nagle dostajemy czterdzieści stopni gorączki, mamy objawy grypopodobne, czyli czujemy się rozbici, bolą nas mięśnie, stawy, to w pierwszej kolejności powinniśmy odpowiedzieć sobie na pytanie, czy nie ugryzł nas kleszcz, albo czy nie chodziliśmy po lesie czy po rejonach, w których występują kleszcze. Dlatego, że taka grypa w środku lata jest podejrzana i może właśnie oznaczać być objawem kleszczowego, odkleszczowego zapalenia opon mózgowo-rdzeniowych i mózgu. Moi drodzy, kolejna ważna wskazówka. Wiele osób zadaje sobie pytania, jak to możliwe, że mam boreliozę, skoro w ogóle nie pamiętam ugryzienia kleszcza. Gryzą nas nie tylko postaci dojrzałe kleszcze, ale również tak zwane nimfy, których ugryzienia po prostu nie widać, bo są wielkości główki od szpilki albo jeszcze mniejsze. Czyli nawet możemy nie wiedzieć, że zostaliśmy ukąszeni przez nimfę, a i tak nimfy roznoszą właśnie wirusy kleszczowego zapalenia opon mózgowych i mózgu, a także boreliozę. Dlatego, moi drodzy, pojawiają się te wątpliwości. Dobrze, moi drodzy, to są takie podstawowe informacje na temat właśnie kleszczy. Pamiętajmy, że najskuteczniejsza jest profilaktyka, a więc jeżeli wybieramy się do lasu, używamy repelentów, środków odstraszających owady. Mogą to być naturalne środki na bazie olejków na przykład eterycznych, zwłaszcza goździkowego, lawendowego, cynamonowego, eukaliptusowego, ale rozmarynowego, ale także stosowanie odpowiednich ubrań, czyli na przykład koszuli z długim rękawem, długich spodni i oglądanie ciała po niezwłocznie po przyjściu do domu po takiej wędrówce. To wszystko na ten temat. Pozdrawiam Was.